Cześć, witam na kanale infouprawa. Szklarnia, rozsady pomidorów gotowe. Chodzi mi o rozsady przeznaczone do uprawy pod osłonami, bo te do uprawy bez osłon, no to będę sadził dopiero za miesiąc i są one jeszcze małe. Już w ciągu kilku dni będę sadził pierwsze pomidory do donic właśnie w szklarni, więc wielka radość. Tutaj właśnie chciałbym poruszyć ten temat, kiedy sadzić pomidory, bo to też jest często są popełniane w tym aspekcie błędy. Jaki będę miał rozstaw w szklarni i poza szklarnią. Różne informacje o sadzeniu, wspomnę też chwilkę o glebie. Bardzo ważny filmik, posłuchajcie. No i wszystko o uprawie pomidorów jest dostępne w mojej książce Jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw. Mam też książkę Planer Warzywnika. Jest to książka miesiąc po miesiącu opisująca uprawę warzyw i są to dwie różne książki. Teraz mam największe promocje w historii. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. Pogoda jest teraz bardzo dobra, nawet żeby sadzić pomidory bez osłon, ale według mnie sadzenie pomidorów bez osłon jest teraz niemożliwe, jest jeszcze zdecydowanie za wcześnie, bo nie ma co się oszukiwać, jeszcze będą chłody. No ale generalnie to pogoda jest sprzyjająca, no w razie potrzeby to będę szklarnię dogrzewał. I decyduję się na sadzenie pomidorów już w przyszłym tygodniu do szklarni ogrzewanej, ale od końca kwietnia wy możecie ryzykować sadzenie pomidorów pod nieogrzewane osłony, czy to wiecie, tunel foliowy, szklarnia, jednak trzeba się z tym liczyć, że te pomidory mogą paść z powodu zimna, bo pomidory są wrażliwe na przymrozki. Im wcześniej sadzicie, tym zwykle większe prawdopodobieństwo, że te pomidory wam padną. No ale też zawsze można na ten tunel, czy też na szklarnię narzucić agrowłókninę białą. To też sprawi, że w środku w nocy będzie minimalnie cieplej. Ja mam nagrzewnicę i klimatyzację z funkcją grzania, ale stosowałem również doniczki ceramiczne. To jest ceramika nieszkliwiona. Macie doniczkę, do tego wkład do znicza lub świeczka i na to jeszcze taka sama donica. To podnosi temperaturę w zależności od powierzchni grzania i ilości takich doniczek z wkładem, ale można przyjąć, że tak o 1 do nawet kilku stopni. Oczywiście wszystko stosujecie na własną odpowiedzialność. Ja tutaj wam tylko podaję warianty. Więc kiedy można sadzić pomidory? To zależy. Najbezpieczniej jest od maja pod osłonami. Bez osłon to ja będę sadził tak w połowie maja na spokojnie. Tam jest bardzo duże ryzyko niepowodzenia uprawy, gdy sadzimy właśnie w kwietniu, czy też na początku maja. Zwykle wtedy też na początku maja jest jeszcze spore ryzyko, a takie zimno, nawet jak pomidor nie padnie, to spowoduje okresowe zatrzymanie wzrostu rośliny. Te liście zrobią się też fioletowe, pewnie wielu z Was tak miało w zeszłych latach. Te fioletowe liście mogą być też zależne od odmiany, ale mogą się robić właśnie też przez zimno i pomidory wtedy będą miały problem z pobieraniem fosforu. No trzeba będzie tym pomidorom pomagać, więc czasem jest lepiej trochę poczekać te kilka, kilkanaście dni. To was nie zbawi, a te pomidory, które posadzicie później, już do dogodnych warunków, jak będzie ciepła gleba i tak dalej, często przegonią ze wzrostem te, które posadziliście wcześniej, te kilka, kilkanaście dni wcześniej. Pomidory możecie też sadzić jeszcze w czerwcu, szczególnie do połowy czerwca macie szansę na bardzo duże zbiory, więc to też jeszcze Nie musicie, wiecie, teraz sadzić czy tam w maju. Później to już będzie zależało w sporym stopniu od pogody, ale nawet jeszcze możecie spróbować sadzenia w lipcu, chociaż wtedy zwykle zbiory będą już zauważalnie mniejsze. Ja mam szklarnię 6x4. Na takiej powierzchni mam zamiar mieć 45 pomidorów. Nie będzie innych warzyw, chociaż wiele by mogło być, nawet ogórki z pomidorami, arbuzy, papryki. Bez problemu. Mogą rosnąć razem w sąsiedztwie pomidorów, jeżeli się nie będą wzajemnie zacieniały. Wszystkie pomidory w szklarni będę miał w donicach, no bo w tym roku i tak nie zdążę z przygotowaniem ziemi, no bo trzeba by było jeszcze jej sporo nasypać, a no ja mam teraz jeszcze i będę miał sporo rozsad i bym musiał sadzić dużo później, a ja chcę już teraz. Więc w tym roku donice, według mnie optymalna doniczka na jednego pomidora to jest 15 litrów, jednak ja taką stosuję bardziej do pomidorów karłowych. Można też do wysoko rosnących, ale u mnie z racji tego, że szklarnia jest wysoka, a chciałbym mieć pomidory do jesieni, co jest bardzo prawdopodobne, że będę miał takie, wiecie, 2,5 metrowe krzaki pomidorów, no to chcę im dać więcej podłoża i u mnie jest to donica 35 litrów na jednego pomidora. Trochę tych donic już sobie przygotowałem. Był już filmik o przygotowaniu donic, ale zrobię na dniach taki filmik specjalny o przygotowaniu gruntu pod pomidory i inne warzywa do uprawy w gruncie i w pojemnikach. Ale w skrócie tutaj powiem, że pomidory lubią glebę piaszczysto-gliniastą, żyzną o pH 5,5 do 6,5. Też można przygotować glebę punktowo, że wykopujecie sobie dołek, dajecie 2-3 garści obornika granulowanego, na przykład bydlęcego pod korzeń, swoją drogą, ale to jest pięknie już mówić o tych pomidorach, że wiecie, że już jest te sadzenie, czy już jest albo zaraz będzie. To jest coś wspaniałego, że już mamy ten właśnie moment. No i tak, ale 2-3 garści tego obornika granulowanego, na przykład bydlęcego, potem 1-2 cm ziemi i sadzonkę. Tak jak Wam zresztą tutaj pokazuję z archiwalnego filmiku. A w donicach no to jest podobnie. Dla donicy 15 litrów to 2-3 garści obornika granulowanego. Dla większych no to troszeczkę więcej, dla mniejszych troszeczkę mniej. No to już bardzo dużo daje. Sam wiecie, ten obornik granulowany. Też można zamiast granulowanego to do dołka dać jeden szpadel obornika zwykłego, nawet świeżego. Ale też warto dać do dołka kompostu, szczególnie gdy macie słabą glebę. I jak chcecie sobie kupić gotowe podłoże, bo też tak można zrobić, to tylko wspomnę, że na przykład dobra jest ziemia z obornikiem z Karbogrodu, podłoże pomidor papryka aura, czy też podłoże warzywne. Dobre podłoże ma też firma Substral. I oczywiście żadne polecenie nie jest reklamą płatną, ja nie mam współpracy z żadną firmą, po prostu są dobre, więc warto polecić. I jak przygotujecie sobie dobrze glebę, to znacząco zwiększacie prawdopodobieństwo na udane plonowanie. U mnie łodyga pomidora nie jest aż tak gruba, jaka by mogła być, ale jak na ten termin wysiewu i na to, że wyprodukowałem rozsadę bez żadnego doświetlania w szklarni, to rozsadę oceniam na bardzo dobrą. Ale to właśnie, że jest szklarnia czy też tunel, to sprawia, że tego światła mimo wczesnej uprawy i tak jest sporo.
Bo światło dochodzi z różnych stron, a w domu no to tego światła jest mniej. Macie takie jedno okienko, no i właśnie dlatego sianie tak wcześnie, typu w lutym, sprawia, że bez doświetlania często te pomidory będą mocniej wybiegały. No i należy pamiętać, że produkcja rozsady pomidora trwa około 2 miesiące. A tu jeszcze Wam się pochwalę moje pomidory. 3 sztuki pomidorów karłowych, koktajlowych posadzone do jednego większego pojemnika. No tutaj takiego innego 35 litrów. Miałem sadzić 2 takie pomidory, ale posadziłem 3, bo przypazerniłem. Ale już za niedługo spodziewam się pierwszych plonów, no to jest wielka, wielka radość i no nie mogłem się Wam tym nie pochwalić. I jeszcze tak, w szklarni będzie u mnie 45 krzaków pomidora. Rozstaw uprawy to co 60 cm w rzędzie, co 80 cm między rzędami. Są różne sposoby uprawy, u mnie będzie to uprawa na jeden pęd i wystarczy mi miejsca te 80 cm między rzędami, żeby przechodzić właśnie między tymi pomidorami. Rozstaw uprawy zależy od tego, jakie są to pomidory, jak na przykład karłowe, no to co pół metra zwykle będzie optymalnie. Jak wysoko rosnące, to zależy to od odmiany i od ilości pędów. Ja polecam te wysoko rosnące prowadzić na od 1 do 3 pędów. Pomidory wielkoowocowe tak rozstaw co 50-80 cm w rzędzie, co 60-100 cm między rzędami, a koktajlowe można gęściej, tak co 50 cm w rzędzie, co 50-60 cm między rzędami, ale na przykład mamy, wiecie, pomidory megagroniaste, które mają ogromne grona i zajmują też no już więcej miejsca niż niektóre inne koktajlowe. To też właśnie zależy od odmiany. No to takie pomidorki lepiej sadzić troszeczkę rzadziej, co 60 cm w rzędzie. Więc u mnie, tak wiecie, wszystkie, czy to koktajlowe, czy wielkoowocowe, będą w rozstawie 60 na 80 cm. Bez osłon też zastosuję podobny rozstaw, ale te karłowe, no to będą u mnie co pół metra w rzędzie. Co do odmian do osłon, to najważniejsze jest u mnie 6 odmian. Megagroniasty to ten o wielkich gronach, Sungold to jest pomidor koktajlowy też jak megagroniasty, wielu uważa go za najpyszniejszego pomidora. Odmiana Odat to jest dla mnie najsmaczniejszy pomidor koktajlowy, no i Black Cherry to jest niezawodny też przepyszny ten pomidor koktajlowy. A z wielkoowocowych Honey Moon i Cabosse, no najlepsze według mnie. Przepyszne dwa pomidory, które są bardzo odporne na choroby, co jest bardzo ważne, bo ja wybieram właśnie, to jest bardzo istotne, czy macie swoje, no to wiecie, że macie wybrać sobie, że już wybraliście sobie takie i takie, ale jak będziecie kupowali rozsady, to producenci różnie robią. Czasami produkują takie odmiany, które są bardzo chorowitki, więc warto to wszystko sprawdzić. Zanim zakupicie, spytajcie się, jaką producent ma odmianę i sprawdźcie, czy ona jest bardzo odporna na choroby, czy jest właśnie taka, wiecie, że chwila i już będzie takie, wiecie, takie wiecie, że to już będzie, no, wam chorowało bardzo szybko, po prostu. A są właśnie też takie pomidory, których uprawa powinna się udać bez żadnych oprysków i to są te pomidory, które wymieniłem. No różnie z tym Black Cherry bywa, ale powinno być też dobrze. I tutaj będę miał po 4-5 pomidorów z tych odmian, a jeszcze zamierzam po jednym mieć następujące odmiany. Aurija, Corazon, Brutus, Costoluto Fiorentino, Czarny Książę, Rosamunda, Brandywine Pink, Green Zebra, Yellowstone, Monterosa, Or Pera d'Abruzzo, Amethyst Jewel, Big Rainbow, Pineapple, Red Pear, Aunt Ruby's German Green, nie wiem, czy to dobrze wymawiam znowu, Pink Siberian Tiger, Pink King. Tutaj tylko tak wymieniłem, ale mam też filmik, gdzie bardziej rozszerzam informacje o tych odmianach. No i tam nie wszystkie też zdjęcia tych pomidorów miałem, ale no łatwiej by mi było też pokazać z opakowania, więc tak tylko macie poglądowo. I w sumie to się miałem wam po prostu pochwalić, chwilkę o tym porozmawiać, ale no w zasadzie no to powiedziałem też praktycznie o sadzeniu. No to jeszcze wam powiem chwilkę, że pomidory wysoko rosnące zawsze sadzę głębiej. Zależy, jakie duże są, ale po pierwsze, drugie liście właściwe, a czasami jeszcze głębiej. No i zawsze na stanowisku w pełni nasłonecznionym, bo pomidory bardzo lubią słońce. Więc też się nie martwcie, to wam tylko tak powiem, jak macie trochę wybiegnięte pomidory, bo posadzicie je głębiej, one z tej łodygi puszczą korzeń i lepiej będą później rosły, obficiej plonowały. No i po posadzeniu podlewam raz tą wodną zawiesiną leonardytu. Są to te kwasy humusowe, ulmowe, fulwowe i huminy, o których często wspominam, więc tylko tak tutaj mówię. Będzie odcinek o błędach przy sadzeniu pomidorów, ogólnie też o sadzeniu. Myślę, że w niedługim czasie właśnie jak posadzę te pomidory z przeznaczeniem do szklarni, bo tam jest też ważne choćby podlewanie po posadzeniu i różne informacje. Ale teraz już Wam dziękuję, taki filmik właśnie. Zachęcam Was do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.